Wrzucałem ostatnio filmik ze sprężynami, prosiliście o testy. Ja już sobie potestowałem. Nie mam za dużo ścinek, bo wszystko ostatnio na złomowiec oddałem, ale coś tam mam. I takie gięcie dziewięćdziesiąt stopni, bez problemu. Cyk. Wiadomo, że tak na co dzień to rdzeń będzie lepszy do tego. Tak to wyszło. Całkiem ładnie. Tutaj przekrój zachowany, nic nie pogięte. Na co dzień bat, ten rdzeń wsadzany do środka będzie fajniejszy, bo jest wygodniejszy w użyciu, bo też nie trzeba otuliny rozcinać. Ale czasami jest tak, no bat ma tam cztery metry, czy tam trzy i pół, że czasami mamy coś, nie wiem, instalację dziesięć metrów i na piątym metrze potrzebujemy wygiąć jakoś ostro. I bata już nie wykorzystamy do tego. Wtedy można od-, rozciąć otulinę i założyć taką sprężynkę. Nie wiem, ile ona wytrzyma, bo ja się nią trochę pobawiłem i ją trochę zniszczyłem, jak taką podkówkę robiłem. Ale bardzo ładnie wyszła. Ciężko było zdjąć później sprężynę z tego, no ale generalnie no nikt tak rur nie gnie, nie? No w takie banany to się nie robi. Ale, ale no ciężej było to zdjąć, więc ona już w tej chwili jest taka zmaltretowana trochę. Nie wiem, ile wytrzyma, no ale generalnie całkiem fajnie. A ciekawostka jest taka, że dzisiaj byłem też w hurtowni, dokładnie takie sprężyny sto trzy złote, a na AliExpress trzydzieści cztery złote, jak patrzyłem, za to dałem. To teraz jeszcze do kompletu test punktaka. Mamy deseczkę dosyć twardą. Tu jest dziurka. Całkiem mocno bije. Ciach. Czy mamy coś? Mamy taką stalową szynę. To raczej tutaj szału nie będzie. Tu się nic nie wydarzy raczej, ale zobaczymy. E, jest. Tylko to raczej bardziej w farbie i może delikatnie musnęło, nie? Ale już wiertło by nam się nie ślizgało, także myślę, że spoko.